Witam serdecznie na kolejnych poszukiwaniach. Dziś piękna, słoneczna pogoda. Tak jak widać, rozpościera się nad polem. My zaczniemy chodzić tutaj. Tam już właściciel pola to już orze to pole. Bo ono wcześniej było kultywatorem zrobione. Tak jak z wcześniejszych filmów widzieliście, jak chodziłem, to było straszne błoto. Dzisiaj trochę jest bardziej sucho. No co, idę walczyć dalej, nie? Miłego oglądania. Siemanko, nagrywam krótki filmik, jak sparować słuchawki z Manticorą. Ja zawsze robię tak, włączam sobie wykrywacz, a w międzyczasie trzymam długo przycisk włączania słuchawek, aż ta dioda będzie mrygać na czerwono. Tak jak widać, mryga. I tu prawym klawiszem przytrzymuję przycisk parowania. Teraz zaczyna mrygać ikonka, pokazują nam się słuchaweczki i w tym momencie mamy sparowane słuchawki z Manticorą. Mam nadzieję, że się niektórym to przyda. Ci, co nie wiedzą, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie. Powiem wam tak, mój pierwszy sygnał i to wygląda na jakiś guzik. Zobaczcie. Ale tu jeszcze jakąś część miałem z niego. Widzicie, jakby się rozleciał na kawałki. Tak jak widać. Dobra. Ja lecę dalej. Jeszcze porobię jakieś zdjęcia. A tak mi się zdaje, że to jest część z tego guzika. Jakby groszek mógłby być. Bo przynajmniej takie ma wzorek. Tym razem mamy łuski kawałek od Mosira, tak jak widać. Czyli tu byli ruskie i Niemcy. Się tłukli. Dobra. Idę dalej. Znowu mam jakiegoś guziczka. A on malutki strasznie jest. Może szczotką go, tylko plastikową. Żeby się nie pomylić. Łóżko nie ma. Urwane jest. Ciężko złapać na dwa palce.
Ale tak jak widać. Taki guziczek. Tym razem wpadł kawałek łyżeczki aluminiowej. Tak wygląda, pogoda fajna. Wiaterek. Nie ma tragedii. Pokażę wam taką ciekawostkę. Jestem pod liniami wysokiego napięcia, a wykrywacz nic. Zero. Zero reakcji. Wiem, że mam sparowane słuchawki, ale chociaż zobaczenie wyświetla, że nie wariuje. A zwiększymy mu czułość. Dalej nic. Tu mamy słup, ile? No pod samymi liniami stoję. Wysokiego napięcia. Dalej nic. Patrzcie. Chyba kolejny guzik. Jest uszko podgięte. Co, tworzymy to? Też mi się zdaje, tak jak tamten grosik może być. Ależ nie. On ma coś, jakiś kwadracik na środku. Nie chcę tego zniszczyć. Więc spróbuję delikatnie o spodnie potrzeć. Może jakieś napisy będą? No jest jakiś znaczek. Do rozszyfrowania. Umyję w domu. I na TikToku zobaczycie, nie? Śledźcie mnie na TikToku też. Jak i na kanale. No i zostawcie łapkę pod filmem. Się fajne rzeczy zaczynają wychodzić. Teraz wyszedł dość duży kawałek pierścienia centrującego. Mosiężnego. Ze szrapnela. Dobra, idę szukać dalej. Teraz mam coś ciekawego. Aż kurde rękawiczkę se. Myślałem, że to kawałek blaszki jest. Ale zbyt ładny kształt ma. No i ładna patynka zaczyna wychodzić. Sygnał słaby. Zastanawiałem się, czy w ogóle go kopać.
Jest coś na nim. Że delikatnie o spodnie, tak jak zawsze. No jest coś. Jest jakiś napis. Ale trzeba było to umyć w domu. Mi się daje medalik Matki Boskiej jakiś. O, jest ładnie widać. Ja dość często ostatnio nawet podobizny osób kościelnych, jak to ładnie nazwać, świętych, mi się trafia. I taki medalik. Fajna znajdka. Dobra, idę dalej. Zobaczcie, właściciel pola. Na razie tam ora, tu nie wjeżdża. Chcę jak najwięcej, żebym zrobił. I tak się w końcu spotkamy, i tak się spotkamy. Teraz trafiła się łódeczka. Tak mi się zdaje, ale raczej na pewno najlepsze spodnie do czyszczenia wszystkiego. Strasznie zalepiona gliną czy ziemią. Czyli jednak musiało być tutaj na grubo. Takie rzeczy są. Guziki, medaliki. Wcześniej mi monety wychodziły. Jedna druga kopiejki i jakieś perele. I jedna międzywojnie. Ale to zapraszam do poprzednich filmów. Możecie sobie zobaczyć. Taka łódeczka. O. Teraz mam czubek, mi się zdaje, od Mausera. O! Poleciał. Czubeczek od Mausera. Fajnie ciepło się zaczyna robić. Ale dalej wieje. O. Wygląda mi to na jakąś łuskę. Ale jest tak zdeformowana albo stopiona. Mi to na Mosira wygląda. Ale może tylko wyglądać. Dobra, lecę dalej. Teraz z ziemi wyjąłem taki zdaje kawałek łyżeczki, ale wyczyścimy. Jak srebro? Na pewno nie. Śmieję się.
Ale ładnie się błyszczy. Sygnał wysoki. Tak to wygląda. Ale nie jest aluminium, bo to jest aż za twarde. Jakaś stal nierdzewna. Może. Tak to wygląda. Tu mamy dzisiaj pierwszą monetkę. Ile to monetka jest? Ale coś mi się zdaje, że nie. Kolejny guzik, przypinka jakaś. Kurde bolek. No to wygląda. To dzisiaj dzień guzika jest. W takim razie wyczyszczę troszkę. Są takie ładne jest. Coś. To mi się zdaje, to jest góra. A to będzie tył. No dosyć fajne. I zaraz się spotkamy. Proszę. Już dużo nas nie dzieli. Mamy kulkę. Tylko kulkę od czego? Od szrapnela mi się zdaje. No to muszkietówki na tym polu też wychodziły. A taka o kuleczka. Szczerze powiem wam, dosyć ciężko. Już tu przeorane mam. Fajnie jak po pierzynce się chodzi, ale tak mówiłem, ciężko, a ładnie się nogi wbijają, fajnie kopać. Tylko mam ciężko się idzie. Chyba tamto z powrotem jeszcze zrobię i będę powoli się zwijał. Ale jeszcze zobaczę, jak się będę czuł. No.
Zanim załadowaliśmy się, 23 wyjechałem i na 8 rano w domu byłem.
No.
Kurwa, palca wsadziłem. A, chuj mu w dupę. Tu zobaczcie, ładny sygnał 65, 6. Nie jest jakoś tam tragicznie głęboko. Ale to będzie puszka, podejrzewam. Polmosik. Nasz ukochany polmosik. Zbyt piękny, aby mogło być prawdziwe. Łuceczka od Mausera. Oj, Mosira, przepraszam. Chyba wcześniej też tam powiedziałem, że jest od Mausera, to jest od Mosira. Obydwie są. Ładna patynka. Chyba mam coś fajnego. Mam nadzieję, że to będzie pierwsza moneta dzisiaj. Ale mam nadzieję. To co, odrywamy. Kawałek po kawałku. Powiem wam, chyba ma otwór w środku. Delikatnie o spodnie potrę. Kurde, muszę sobie to psikadło kupić. Albo podeślijcie. Albo do Action sobie podjechać. Na pewno ma jakiś otwór. Tylko co to jest? Oby nie podkładka. Jak myślicie? W domu doczyszczę i zobaczę. Podkładka mi się zdaje, by miała większą dziurkę. A to może być coś fajnego. Dobra, uciekam dalej. Ma taki piękny czubeczek. Się zdaje z muszkietu. Jeszcze wyczyszczę trochę. Świetne.
Bo Napoleon tu był. Ja serdecznie dziękuję. Kończę dzisiaj poszukiwania. Zobaczcie, jak pole z łuski wyglądało. A jak wygląda teraz. Jest piękna czarna ziemia. Kto może niech zostawi łapkę pod filmem. To motywuje. Jeśli ktoś ogląda. Macie jakieś pytania względem wykrywacza Manticory bądź innych, to zapraszam do komentowania. I wpadajcie na sklep do Grosika TV. Teraz sklep detektorysty się nazywa. www.sklepdetektorysty.pl. Lublin, Gala, trzecie piętro, naprzeciwko windy. Mieści się sklep Minelaba. Oczywiście też ma odzież zimową, jak i letnią, która jest w tym momencie potrzebna. Ja sam zakupiłem polar teraz ostatnio u niego i kurtkę zimową z firmy Stalco. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję, że byliście. Trzymajcie się, na razie.